O, idealnie. Super jest teraz. Mam jasność, mam na sto pięćdziesiąt, to czekaj.
Atakujemy.
O, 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 co? Ja pierdolę.
Ale w locie dostał pizdę.
Głowę dostał, ty.
Co to jest za ankieta? Lubicie rekiny?
Nie lubicie rekiny, <laughs> kurwa mać. Ja pierdolę.
<laughs> Co ty masz w moderacji za trzy głowców?
To trzygłowiec, kurwa, ten. To miała być, czy taki kolor jest dobry, gierki.
Lubicie rekiny?
<laughs>
Leży? Jeszcze jeden u góry nad tobą.
Ja pierdolę.
Zabierz go?
Tak. A! Jak się z tym sz...
Bekę miał.
Podniesiesz ich, a ja bekę se pierdolnę?
Co mam podnieść?
O, ale on musi, ale...
A, kartę.
E, jemu musi być tak w kurwę przykro. Co ty robisz, kurwa? Ty gościu chyba się kupy nawpierdalał.
U mnie to samo, nie?
Real kupa była jedzona. Ej, strefa. Weź jumpadem.
Ja wiem.
Masz jumppad?
Na pewno nie.
Powinno pomóc.
Ty kurwo, ale jesteś gównem w ta grę, szmato zapluta.
Kłamiesz.
<laughs> Dzięki ślicznie za pięć złotych.
Halo, halo, z tej strony W P Bizony.
Ale coś nie było słychać. Nie, nie słyszałem donate'a, a nie widzę go na liście. Mógłbyś jeszcze raz go wysłać?
<laughs>
Tam beczkę gdzieś macie, tą setkę taką. Bo ją zostawiłem. No co, kurwa, rekin to zjadł, wyjebcie mu! Zajebcie go, zajebcie, bo go on itemy zjadł. Ej, bo on itemy wszystkie zjadł. Co za kurwa cel? Niepojęte to jest.
Ja pierdolę. Ile on miał rzeczy?
Parę stów, razy parę stów. Ups.
Bartusonie frajerze, jak była stuwa, to patrzyłeś na ten monitor jak na kawałek pizzy u lunchu. Jak się z tym czujesz, że jebiesz widzów na hajs z donate? pięć złotych.
Co? Ej, bo nie słyszałem, bo była strzelaninka. Mógłbyś jeszcze raz wysłać tego donate'a?
Dobra, mam wyjebane, to zabijam tych nubów jebanych.
Ty próbujesz...
Ja te...
Dokładnie, Konrad z Rozga.
Zostańcie na respie, bo chcę Sahega rzucić.
<laughs> Dobrze.
Zabijemy go najpierw.
Ale wiesz, że bana dostaniesz na perma?
No to co?
To stracisz kostki.
Na perma.
No to trudno, no to dostanę.
Perma dostaniesz, wiesz?
To to zakupię, kurwa, nowe kostki.
On to robi?
<laughs> Ale znikł. Wy- Wybuchł ten night i tak znikłeś.
Już mu nie zależało chyba.
Nie zależało mi, no.
Ale zamiast wyjść, nie, cichutko, to on musiał z łukiem wyjebać całą drużynę <laughs> jeszcze, żeby oby nie wygrali, nie? Mindset Boga.
Kurwa, sam se kłóci.
Nie, nie wygrywacie, bo ja teraz robię, kurwa. Tutaj przeszkadzam.
Ale już miałem muta pod przycisk.
Ja też. <laughs> On dał jeszcze leski debil?
A, macie muta, no dobrze, to dobrze.
No ja nie mam.
Jak tam ziemniak, co u ciebie?
Ej, na tero jest, znaczy C T, za słupem tym pojebanym.
Co u ciebie, ziemniak, powiedz mi?
Nie wiem, nic nie słyszę.
A, nic nie słyszysz?
Jaki on jest odklejony.
Co tam, kurwy?
A no, przepraszam, się nie, się nie przyprężę, kłopot o drugiej nad ranem.
Mipczak się ma ocenić ten filmik H T T P S w w kropka youtube kropka com z zero C x osiem H X G Z
No ładnie, ładnie grasz.
A chłop przerzuca, przerzuca bota, żeby...
zero pozdro zony dziesięć złotych.
Bo <laughs> myślałem, że z bota, myślałem, że z bota puszczasz, ale...
Tak.
Dobra, wiesz co? Słuchaj tego zagrania. O kurwa!
Razy parę stów. Razy parę stów.
Ty!
Teraz sobie do mordy przypala.
Zesrałem się chyba, ja pierdolę.
Chuj tam może być za bardzo cię.